Załóżmy, że mamy grę macierzową, czyli inaczej grę o sumie zerowej. Jeśli istnieje taka wartość V, że gracz A może sobie zapewnić, że wygra co najmniej A, natomiast gracz B może sobie zapewnić, że przegra co najmniej V, wówczas V jest wartością gry. No i tutaj w szczególności, jeśli gra posiada jakiś punkt siodłowy lub punkty siodłowe, to one właśnie są, to wartość w nich jest wartością tej gry. No to tutaj mamy taki przykład. Mamy grę macierzową, wypłaty z punktu widzenia gracza A. No i właśnie, i zastanawiamy się, czy tutaj chcemy wiedzieć, e, czy są jakieś punkty siodłowe, jaka jest wartość gry, jeśli jakaś istnieje. E, no i, i, i jaka też chcemy narysować siatkę przesunięć. Więc właśnie, więc punkty siodłowe, tak jak poprzednio sobie wyznaczaliśmy, czyli punkty, w których to jest najmniejsza y, wartość w danym wierszu i jednocześnie największa wartość w kolumnie. Więc na przykład najmniejszą wartością w wierszu A jest minus dwójka, ale jest ona też najmniejszą wartością w kolumnie, więc to nie jest punkt siodłowy. W kolumnie, w wierszu B najmniejsza wartość to jest jeden i ona jest jednocześnie największą wartością w kolumnie B, więc jest punktem siodłowym. W kolumnie C, no tutaj najmniejsza wartość to minus dwa, ale ona też jest najmniejsza w, w swojej kolumnie, więc nie jest punktem siodłowym. Więc mamy tu jeden punkt siodłowy równy jeden, więc wartość tej gry wynosi jeden. No i dlaczego? Ano dlatego, dlaczego to jest wartość? No to jest punkt siodłowy, ale dla, z definicji. O, wartość to jest taka gra, że gracz A może sobie zapewnić, że na pewno co najmniej tyle zarobi, a gracz B może sobie zapewnić, że na pewno co najwyżej tyle straci. Gracz A, wybierając kolumnę B, B wie, że zarobi co najmniej jeden. Gracz B, wybierając yy, strategię B, zapewni sobie, że straci co najwyżej jeden. Więc te wartości są równe, więc to jest właśnie wartość gry. No i spójrzmy sobie jeszcze na siatkę przesunięć. No dobra, no to najpierw zacznijmy od pary strategii A A. Jeśli gracz A wybierze strategię A, no to gracz B chce jak najmniejszą liczbę. No to on nie zmieni strategii yy, z A. Więcej, jeśli gracz A wybierze strategię A, no to gracz B będzie dążył do strategii A, więc będzie miał takie przesunięcie tutaj. Jeśli gracz A wybierze strategię B, to graczowi B będzie się najbardziej opłacała strategia A, strategia B, więc będzie miał tutaj takie przesunięcie.
Natomiast jeśli gracz A wybierze strategię C, to gracz B zdecydowanie będzie chciał wybrać strategię C. Więc będziemy mieć takie przesunięcie. Teraz, jeśli gracz B wybierze strategię A, gracz A chce mieć jak najwięcej, no to zdecydowanie będzie szedł do strategii C. Więc tutaj, jeśli gracz B wybierze strategię B, to gracz A będzie chciał mieć strategię e, też B. Więc będziemy mieć przesunięcie tutaj i tutaj. Natomiast jeśli gracz B wybierze strategię C, to tutaj gracz A zdecydowanie chce mieć strategię A. No i właśnie widzimy taką ciekawostkę. Gra, strate-, para strategii B B jest takim właśnie punktem równowagi, z którego żaden z graczy nie będzie chciał się przesunąć. Natomiast jeśli gracze wylądują gdzieś na rogach, to wtedy będą tak krążyć w kółko i nie znajdą tu jakby jednej z pary strategii, która będzie im pasować. Więc to nie zawsze jest też, że jakby diagram przesunięć musi prowadzić do punktu siodłowego, czy tam do wartości gry. Czasem może tak krążyć w kółko. Natomiast jeśli już zaprowadzi do punktu, do punktu siodłowego, to z tego miejsca się nie zmienia. Dlatego to jest racjonalny wybór i dlatego wtedy to jest właśnie wartość gry.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.